Dobra, witam was, widzowie. Dzisiaj sobie zagramy na Mineplexie w Block Hunta, czyli takiego ala Hide and Seeka. Znaczy to jest tak jakby hide and seek, tylko że taki mineplexowy. Kurde, przydałoby się... O, tutaj jest... Ładnie można wejść sobie na górę. A, jeszcze musimy jak to? Blok wybrać. A da się kurczakiem być? O, ja jestem kurczakiem, jak fajnie. Jej, zajebiście, 2 na 10. Dobra. Tak, dobra, jestem kurczakiem. Stoję sobie tutaj, dobra. Ło, dobra, parkier. Dobra, tak, na czym polega Block Hunt? Może wytłumaczę niektórym, bo mogą fakt niektórzy nie wiedzieć. Block Hunt to jest po prostu taki znaczy to jest takie coś jak po prostu hide and seek, tylko że tak z takimi małymi ulepszeniami jak ten, nie wiem, typu tutaj choćby takie miał, możecie dawać takim tą koką i puszczać fajerwerki, co daje znak, gdzie jesteście. Albo na przykład jeśli traficie ileś tam razy kogoś łukiem, o Jezu, jak się jąkam, to po prostu wam się siekierka zmienia na lepszą. O, dobra. I ogólnie za te miauczenie i fajerwerki tam dostajecie specjalne, jak to, takie gemsy. Gemsy, jeśli nie wiecie, to służą na Mineplexie do tego, żeby ten sobie kupywać różne klasy i w ogóle no takie tam duperele. No ogólnie przydatne rzeczy. Dobra, ja tutaj chcę sobie znaleźć jakieś wejście gdzieś na inny budynek, taki z większym widokiem, to znaczy tam, gdzie w sumie częściej ludzie chodzą. O, na przykład tutaj jest ładnie. Dobra. O, tam widzę jakiegoś sfela. O. Dobra. I tak. I co ja wam tutaj mam w sumie do przedstawienia? No, po prostu sobie tak zagramy rundkę jedną, żeby wam pokazać tą gierkę, bo sądzę, że jest warta uwagi, fajnie, fajnie się gra w sumie w takie gierki, kurde, jaki z tego łuka. O! Jezu, jakiego zeza ja mam.
Może. No nie no, z takiego bliska nie trafiać, no co to jest, no proszę. O. No kurde, no co tak mnie albo ich ladże. O Jezu, dobra, kurde, dobra. Nie ma co strzelać w sumie w nich i tak nie trafię. Cóż. O. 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 Bo chcę wam właśnie zaprezentować tą zmianę siekierki, jak to wygląda, znaczy... O, i widzicie, i teraz mamy kamienną. O, dobra, żelazną, tak, żelazną, dobrze. I może uda mi się diamentową zdobyć. Dobra, mam diamentową. Nie wiem co w sumie jaką można dalej zdobyć. Dobra, sobie użyjemy miałknięcia i fajerwerki, by dostać gemsy. O Jezu, dobra, już po mnie idzie, kurde. Cich. Dobra. Ładnie. O. O Jezu. Oberwałem. Dobra, więc ja może ja sobie ucieknę na przykład tutaj. O, o, o! O Jezu, w sieć wpadłem. Dobra. I takie kutasy już mnie nie złapią, hehe. O Jezu, coś mi zaczyna przymulać Minecraft, bo sobie robiłem takiego małego restarta w nim, żeby jak to... O Jezu, co to mi dało? Dobra, jest tutaj drabinka. Jest, dobra. Tak, dobra. Co ja chciałem... A, może ja tak wspomnę jeszcze o paru rzeczach, gdzie w poprzednim filmiku nie wspomniałem, bo tak ogólnie mało subskrypcji mam, no jedną subskrypcję jej. No po prostu jakoś tak nie spodobał wam się mój kanał, nie wiem, bo widzę, że ludzie oglądali, lajkowali, ale coś, no już nie subskrybowali. No cóż, no wasza sprawa, czy chcecie subskrybować, czy nie. Nie moje, ja was do tego nie zmuszę. Ale tak jak mówiłem, dla subskrybentów tak jakby będą takie specjalne jakby no nagrody w postaci, jak to by powiedzieć, no do czego pióro? Nie wiem, dobra. W postaci no kodów do Actiona, inaczej najaktywniejsi widzowie, że lajki, komentarze i w ogóle będą dostawać po prostu no kody do Actiona, znaczy wybiorę jedną osobę w miesiącu po prostu, która dostanie taki kodzik, sobie go najwyżej sprzeda, czy komuś da, to już wasza sprawa i wiecie, no po prostu wam się to może opłacić. Dobra, ja tak w sumie pójdę się lać, bo nie mam co robić, a tak to może... O!
<laughs> No jakie easy. Jakie easy, co to jest klepał? Jezu, jak mi w ogóle Minecraft przymula, jakby co, z góry przepraszam za klawiaturę, w ogóle, że słychać tak głośno ją, ale no nic na to nie poradzę, bo G-Track, no cóż, aż tak długiego kabla nie ma, żeby mi wystarczał i po prostu mam go za blisko klawiatury, a mam klawiaturę mechaniczną i to słychać, jakbym walił. Więc wiecie, przepraszam. I co? I kurde, tak się zbytnio nie przygotowałem na odcinek, bo nie wiem tak zbytnio co mówić. A, i oczywiście no, o, tutaj jest podsumowanie gemsów, wow, trochę tego jest. Dobra, więc co ja wam chciałem jeszcze powiedzieć, że mój kanał ogólnie to jest coś dla was, a nie dla mnie tak bardziej. Ja bym powiedział, że właśnie mój kanał jest dla was, żebyście wy to oglądali, żeby wam to się spodobało, więc po prostu lajkujcie, znaczy co ja mówię, jakie lajkujcie, kurde, nie zmuszam was do lajkowania, co ja... Piszcie w komentarzach w ogóle, jak ja mam być, czy nie wiem, czy mam dawać różne głupawe teksty, czy mam w ogóle, inaczej nie wiem, do kogo tak jakby mam się, nie wiem, upodobnić, coś takiego, no po prostu jaki ja mam być na odcinkach, żebym wam się spodobał, czy inaczej mam walić jakieś bezsensowne teksty typu Gimper, czy nie wiem, czy mam być po prostu cichy, ale wulgarny, nie wiem, tak jak Nitruś, no nie wiem, no po prostu sobie, nie wiem, piszcie w komentarzach mi, nie wiem, polećcie mi co i jak. Dobra, ja bym się z wami już żegnał, nareszcie mi już tutaj zadziałał, jak to Mojang zaktualizował ten skiny i w ogóle, więc dobra, ja się z wami żegnam, pa, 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 papatki, no. Dobra, pa, pa.